Witam Was serdecznie w ósmym już odcinku Martwego Punktu Powieściologii, w którym to będziemy rozmawiać o filmach, które wpłynęły na moje pisanie. Jeżeli przeczytaliście wczorajszy newsletter, to pewnie zapoznaliście się trochę z moją prywatną historią, dowiedzieliście się, jak to się stało, że zaczęłam notorycznie oglądać filmy i jak to się stało, że w tych filmach tak właściwie odnalazłam nową motywację oraz inspirację do dalszego pisania. W skrócie, przyjechałam do Anglii w dwa tysiące szóstym roku z intencją, że zostanę wielkim pisarzem i podczas moich studiów, które będą przypominały amerykański film, em, napiszę swoją wielką pierwszą powieść. Jednak po przyjeździe do Anglii okazało się, że wszystko jest inaczej niż myślałam. E, rozstanie z rodzicami, pierwszy raz bycie poza domem, e, wiek naście lat, mały kontakt z brytyjskim akcentem wcześniej. Wszystko to stworzyło dosyć traumatyczne doświadczenie i okazało się, że przez następne trzy lata nie napisałam ani słowa. Jedyne, co pisałam, to eseje i analizy strasznych tekstów teoretycznych, które ledwo rozumiałam. Po trzech latach miałam nadzieję, że może uff, udało mi się to przeżyć, więc teraz te niesamowite i bardzo przerażające doświadczenia mm, stworzą podstawę do napisania tej wielkiej powieści, jednak nie, nic się nie stało. Kolejne lata i ani słowa na kartce papieru. W pewnym momencie obraziłam się na pisanie i uznałam, że pisanie nie jest dla mnie. Jako że od dziecka bardzo pasjonowały mnie filmy, stwierdziłam, że to właśnie to jest drogą, którą powinnam była obrać. Powinnam być wielkim reżyserem filmowym. Przez następne kilka tygodni dowiedziałam się wszystkiego o kręceniu filmów, czego można było się dowiedzieć ze źródeł darmowych i legalnych. Um, oraz zebrałam ekipę, zrobiłam casting, wybrałam tekst swój własny, który zamieniłam w scenariusz filmowy i miał powstać ten niesamowity film krótkometrażowy, który oczywiście był jednym z tych pierwszych kroków w mojej drodze do Oscara. Film udało nam się nakręcić, wyszedł jako tako, wyszedł e, do kręcenia filmów nie wróciłam, dlatego, bo ten cały czas, który poświęciłam rozwijając moje filmowe umiejętności, okazał się być czasem, w którym moja podświadomość pracowała nad pisaniem. E, oglądając filmy, zaczęłam skupiać się na zupełnie innych elementach niż wcześniej się skupiałam. Zamiast myśleć o tym, czy podoba mi się historia, czy historia mi się nie podoba, zaczęłam zastanawiać się nad tym, ile trwają poszczególne sceny, kiedy reżyser przedstawia pierwszy konflikt, kiedy pierwszy konflikt przeradza się w konflikt drugi, jak on zostaje rozwiązany, jak pokazywane są różne perspektywy różnych bohaterów.
Jakie inne zabiegi są stosowane, żeby perspektywę tych bohaterów przedstawiać, jak środowisko bohatera koresponduje z jego emocjami, jakie szczegóły są pokazywane w jakim czasie i tak dalej i tak dalej. Generalnie nauczyłam się właściwie wszystkiego, co tworzy dobry tekst literacki, w ogóle nie zdając sobie z tego świadomości. Dlatego kiedy czasem moi pisarze przychodzą do mnie pytając, nie wiem, nie wiem jak napisać jakąś scenę, nie mam wyobraźni, nie widzę tej sceny, to mówię im, zamiast czytać kolejną książkę, może spróbuj pooglądać jakieś filmy. I jest taka lista filmów, które wpłynęły na moje pisanie. I dzisiaj chciałabym pokazać pierwsze kilka filmów z tej listy. Jestem bardzo ciekawa, co na ten temat myślicie. Jeżeli podoba Wam się ten pomysł i, i chcielibyście też podzielić się swoimi własnymi filmami, jeżeli te filmy wpłynęły na wasze pisanie, to zamienię ten filmik w jakby serię, do której będę powracać i raz na jakiś czas, albo nawet jeżeli pojawi się jakiś nowy film, to zacznę analizować go z punktu widzenia pisarza, a nie z punktu widzenia reżysera. A teraz chciałabym zaprosić Was do obejrzenia moich propozycji i oczywiście mam nadzieję, że podzielicie się ze mną tym, co na ten temat myślicie. Chciałabym zacząć od Richarda Linklatera, bo jest to reżyser, który tworzy filmy uczuciem. Jego najsłynniejszą serią jest trylogia Przed, Before Trilogy. Przed wschodem słońca, przed zachodem słońca i przed północą. Muszę powiedzieć, że długo zajęło mi przekonanie się do obejrzenia tej serii, ponieważ scenariusz nie brzmiał tak przekonująco. Dwójka ludzi spotyka się w pociągu, po czym po krótkiej rozmowie decydują się z tego pociągu wysiąść i spędzić noc szlajając się po mieście, rozmawiając o wszystkim i niczym. Trylogia zrobiona jest tak, że co pięć lat pojawiał się nowy film. Widzieliśmy tych samych bohaterów w różnych stadiach ich życia. Pojawiały się nowe konflikty. Ich związek niejako zawsze był na krawędzi rozstania, a jednocześnie jako obserwatorzy wiedzieliśmy, że oni po prostu muszą być razem, bo w swojej nieidealności są tak idealni. Głównym bohaterem tego filmu jednak nie jest ta dwójka, tylko chemia, która pojawia się w momencie, kiedy po raz pierwszy patrzą sobie w oczy. Um, właściwie przez wszystkie trzy filmy to, co widzimy, to rozmowa, którą prowadzą, czy to chodząc po mieście, czy w jednym, chyba w Wiedniu na początku, potem po Paryżu, a na koniec gdzieś w Grecji. Um, dlaczego wybrałam ten film? Dlatego, bo jest to jeden z tych niewielu filmów, które potrafią utrzymać widza na krawędzi siedzenia, mimo że jedyne, co się dzieje, to tak naprawdę dwójka spacerujących ludzi rozmawia o rzeczach, które mogłyby się nawet wydawać nudne momentami, a jednak nigdy nudne nie są, bo to, co się dzieje między słowami, bo to, w jaki oni sposób chodzą między sobą, w jaki sposób na siebie patrzą, jak Jak prawdziwe jest to uczucie, które między nimi powstaje, jest czymś absolutnie niesamowitym. Potrafi nakręcić film, napisać film, który opiera się jedynie na słowach, a jednocześnie wszystko, co się dzieje między bohaterami, dzieje się poza słowami, moim zdaniem arcydzieło. Dorastanie jest tematem wszystkich moich tekstów. Pamiętam jeszcze, jak kiedy miałam lat dziesięć, jedenaście, dwanaście, szesnaście, osiemnaście, wszystkie uczucia, jakie mi towarzyszyły, pojawiały się naraz, w tym samym momencie. To nigdy nie były uczucia, które ustawiały się w kolejce. To nie było szczęście, nie wiem, przez kilka godzin, które potem zamieniało się, coś się stało, więc zaczynałam czuć rozczarowanie. Nie. Te uczucia zawsze były naraz, teraz, już. Człowiek był absolutną bombą emocjonalną i film, który pokazuje dokładnie kwintesencję tych emocji, jest, są Przekleństwa niewinności Sofii Coppoli. Przekleństwa niewinności jest oparte na książce autorstwa Jeffrey Jenningsa o tym samym tytule. Jest historią pięciu dziewczyn wychowanych w bardzo konserwatywnej, bardzo religijnej rodzinie. Przez to wychowanie dziewczyny nie mogą doświadczać otwarcie wszystkich tych elementów, które dorastanie tworzą, więc ich emocje, ich przeżycia są bardzo tłumione. Ich bunt jest też bardzo ekstremalny, nie zdradzając szczegółów fabuły. Jednak to, co tworzy, co czyni ten film tak dla mnie ważnym, nie jest fabuła sama w sobie, a raczej atmosfera, jaką ten film tworzy, przez piękne, a jednocześnie bardzo bolesne ujęcia, em, zamglone, em, oświetlone w bardzo specyficzny sposób. Sofia Coppola tworzy kwintesencję tego, czym człowiek jest w wieku dorastania. Jest też idealny balans humoru oraz tragedii w tym filmie i pisząc zawsze myślę o tym, żeby tworzyć dokładnie taką atmosferę. Atmosferę bardzo subtelną, ale jednocześnie strasznie bolesną. Sposób, w jaki tworzy narrację w swoich tekstach, um, jest połączeniem różnych fragmentów, anegdot, scenek z życia i szczegółów, które dotyczą bohaterów. Mogą na początku wydawać się nic sobie nieznaczące, ale razem tworzą pełny obraz rzeczywistości, jaką opisuje. Film, który moim zdaniem idealnie pokazuje taką samą ideę, jest Amelia. Amelia jest to film wypełniony bardzo dziwnymi postaciami i bardzo dziwnymi małymi scenkami. W angielskim jest takie śliczne słowo quirky i ten film właśnie taki jest.
Jednocześnie, kiedy przyjrzymy się im bliżej, to te postacie wcale nie są takie dziwne. Każda postać jest przedstawiona w bardzo unikatowy sposób, wymieniane są rzeczy, które najbardziej lubi i których nienawidzi. I gdybyśmy my się też skupili na sobie i zaczęli wymieniać rzeczy, które nam się podobają i których nie lubimy, okazałoby się, że to są te rzeczy, które tak naprawdę nas rozróżniają. Jednocześnie dochodzą do tego pragnienia i obawy. Amelia jako postać jest stworzona właśnie z takich pragnień i obaw i to wszystko ze sobą współgra, wszystko zachodzi drogą, ona musi pokonywać obawy, żeby dostać to, czego w życiu pragnie. Film jednocześnie ma niesamowity przekaz, jest strasznie piękny. Jest tak piękny, że nie pamiętam, kiedy po raz pierwszy go zobaczyłam, ale doskonale pamiętam, kiedy po raz pierwszy się na nim popłakałam. Um, I właśnie to piękno nie jest stworzone na takim słodkim sentymentalizmie, a raczej na tych małych fragmentach, które są dziwne, ale jednocześnie kojące i przypominają nam o tym, co jest ludzkie. Pamiętam, jak idąc na ten film, oczekiwałam, że będzie to najlepszy film, jaki kiedykolwiek widziałam, dlatego, bo nakręciłam się na zwiastun, na, na recenzję oraz na, nawet na plakat, jaki go e, promował. Jednak wychodząc z kina nie mogłam przestać płakać. Nie dość, że był to najlepszy film, jaki kiedykolwiek widziałam, to okazał się być niesamowicie personalny. Whiplash bowiem jest historią tego, co dzieje się w mojej głowie podczas pisania. Nie wchodząc w szczegóły, jest to historia studenta konserwatorium jazzowego, który bardzo chce zostać największym perkusistą na świecie. Jest w stanie poświęcić każdą sekundę swojego życia na ćwiczenie. Na ćwiczenia, które prowadzą do tego, co widzicie na właśnie tutaj obrazku. Krew i pot, i, i ból, i okropne uczucia, nienawiść do siebie, do wszystkich dookoła, frustracja, utrata wszystkich znajomych. Jednocześnie to, o czym film opowiada, jest to, że ćwiczenia nigdy nie pozwolą mu zostać tym wielkim perkusistą, bo to, co uczyni go wielkim, jest pokonanie demona, który stoi na przeszkodzie. Tym demonem jest w wypadku Whiplasha jego nauczyciel, ale tak naprawdę ten nauczyciel jest metaforą jego własnych, jego własnych obaw, problemów, perfekcjonistycznego zacięcia. Jednocześnie, jeżeli chodzi o narrację tego filmu, uważam, że jest absolutnie niezwykła, bowiem sposób, w jaki jest nakręcony film, skupia się na bardzo dużych przybliżeniach, zbliżeniach na krew, na pot, na małe elementy instrumentów, które odróżniają, sprawiają, że jeden dźwięk brzmi inaczej niż drugi, na oczy bohaterów non-stop, kiedy jest jakaś e, jakiś, jakaś relacja między bohaterami, to to są oczy, na których się skupiamy, a nie na ich główne gesty. E, film jest mi ogromnie bliski. Uważam, że jest niesamowitą reprezentacją tego, jak środowisko koresponduje z bohaterem. Jednocześnie film jest bardzo wewnętrzny, jest bardzo intymnym um, obrazem tego, co główny bohater przeżywa. Jednocześnie akcja tego filmu trzyma cię na krawędzi siedzenia przez całe jego trwanie. Moim zdaniem jest to dowód na to, że można połączyć dwie rzeczy i, i kiedy te dwie rzeczy się połączy, plus obniży się perfekcjonizm, podwyższy się wyluzowanie i kreatywność, to powstaje właśnie arcydzieło takie, jakim jest Whiplash. I to tyle, jeżeli chodzi o mój dzisiejszy wybór filmów, które wpłynęły na moje pisanie. Jednak jeżeli w jakiś sposób ten filmik wpłynął na Was, jeżeli dał Wam do myślenia, jeżeli Wy też macie swoje filmy, które nawet nie wiedzieliście, że wpłynęły na Wasze myśl- pisanie, a jednak tak, to bardzo chciałabym zamienić ten filmik w serię, do której będę wracać. Jeżeli pojawi się jakiś nowy film, chciałabym go omówić z punktu widzenia pisarza, skupić się na elementach scenariusza czy też reżyserii, które, które można wykorzystać, pisząc swoją własną książkę czy też opowiadanie. A teraz, zanim zakończę ten filmik, chciałabym się pochwalić. Ja i Marta z Marszowickie Pola e, zrobiłyśmy nasz pierwszy odcinek podcastu, link którego znajdziecie w opisie do tego filmiku. E, W naszym podcaście rozmawiamy o dylemacie, z którym boryka się moim zdaniem e, bardzo wielu pisarzy. Czy warto pisać opowiadania, czy może od razu zacząć od powieści? Czy, czy pisarz powinien pisać tylko jedno, czy powinien pisać oba? I, i co jest gorsze, powieść czy opowiadanie? I czy w ogóle jest coś, co jest gorsze? Mam nadzieję, że spodoba Wam się ten podcast. W następnym tygodniu oczywiście newsletter wychodzi w czwartek. Zachęcam wszystkich do zapisania się. Na razie w poprzednim newsletterze, tak jak już wspomniałam, rozmawiałam właśnie o filmach i jak one wpływają na moje pisanie. Natomiast za tydzień myślę, że będziemy rozmawiać o czymś zupełnie nowym. I oczywiście w piątek następny filmik, a na razie do pisania. Już. <laughs> Pa, pa.